Ja stwierdziłem, że trzeba zmienić fryz, idę do barbera. Ja już, ja już po wyglądzie tego człowieka, pozdrawiam pana Sebastiana, wiedziałem, że będę łysy. Bo ziomek jest taki, jest łysy, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, tatuaże na całej bani. Mówię, on kurde wygląda, jakbym miał być łysy zaraz. No i tak siadam. On się pyta, co robimy?
Znam pana.
A on mówi, że no, no nie wiem, no możesz zdecydować za mnie. On mówi, to co, dziesięć milimetrów, wygodna fryzurka, nie musisz rano, wiesz, się długo męczyć z włosami. Mówię, co myślę, ile to dziesięć milimetrów? Mówię,
Tak popatrzył, mówi, kurde, dużo, nie?
no mówię, dużo, dobra, bo lecimy. No i tak ziom bierze maszynkę, robi ja mówię, a tyle to jest dziesięć centymetrów, zajebiście.
dziesięć centymetrów?
Milimetrów.
No tak nie.
Milimetrów, stary.
No. A ty, Kubik, też byś poleciał do barberka jutro?
No.
Co?
Do barberka lecimy jutro?
Jak ty polecisz?
Ale nie, że na łyso, tylko on musi nam dobrać fryzurę do nas.
No to ja mogę.
Dobra. Tylko nie dziesięć milimetrów.